Cześć wszystkim, z tej strony ja, Maja i witam was w moim kolejnym odcinku. I jak tutaj widzicie, właśnie weszłam sobie w Gacha Life i stało mi się takie coś. Jeśli będziecie mogli jakoś to wytłumaczyć, to proszę wytłumaczcie. I trochę się boję, że stracę po raz kolejny swoje postacie, swój level, te rzeczy, które robiłam. A więc jeśli to oglądacie, to bardzo proszę, jeśli to rozumiecie, wytłumaczcie to w komentarzach, co to może oznaczać. Ja na razie wyjdę z Gacha Life. Mam takie coś. Co to jest? Ej, nie miałam tego kółeczka wcześniej. Okej, wejdę znowu w Gacha Life i zobaczymy, co się stanie. Ja się trochę tego boję. Zobaczmy. Nie, postacie mam wszystkie normalnie. Ale nie pytajcie, czemu mam takie postacie po prostu. Studio znowu. Znowu mam je. Nie wiem, co się stało. Jeśli możecie, to bardzo proszę, wytłumaczcie mi to. Jak usunąć tego glitcha, bo ja nic nie wpisywałam, żadnych kodów nie robiłam. Tylko po prostu chciałam nagrać film Gacha. I takie coś mi wyszło. No dobrze, to ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Gacha Life, jeśli będzie. Pa, pa!